Masz spadek testosteronu? Poznaj objawy, które ignorujesz. Brak energii, libido i siły. Czujesz, że ostatnio brakuje Ci mocy? Treningi nie dają efektów, libido spada, a Ty masz wrażenie, że nie jesteś sobą? Może to nie tylko zmęczenie. Te sygnały mogą świadczyć o spadku poziomu testosteronu. A testosteron to coś więcej niż hormon. To klucz do Twojej energii, siły i męskiej pewności siebie. Jakie objawy powinny Cię zaniepokoić? Po pierwsze, trudności z regeneracją po wysiłku, utrata motywacji i spadek siły na treningu, spadek libido w porównaniu do tego, jakie było kiedyś. Zaczynasz nabierać tkanki tłuszczowej, mimo że Twoje nawyki się nie zmieniły. To nie jest powód do wstydu, to sygnał, że Twoje ciało po prostu potrzebuje wsparcia. Dlatego poznaj Energy Charge, suplement zaprojektowany dla mężczyzn, którzy chcą działać w najwyższych obrotach. Moi drodzy, dlaczego Energy Charge działa? To unikalne połączenie składników, które wspierają produkcję testosteronu, dodają energii i pomagają odbudować Twoją męskość. Shilajit i kozieradka zwiększają naturalną produkcję testosteronu, a forskolina podkręca metabolizm i redukcję tkanki tłuszczowej. Z kolei maka i muira to naturalne afrodyzjaki, które zwiększają libido, a adaptogeny takie jak żeńszeń syberyjski pomagają radzić sobie ze stresem i wspierają regenerację. Efekt to więcej energii, lepsze wyniki w sporcie, wyższe libido i pewność siebie w każdej sytuacji. Kliknij link w bio i sprawdź na stronie, jak Energy Charge może pomóc Ci odzyskać męską siłę.